Może mi się
Weź jeszcze raz tak zrób.
Siema.
O Jezu, co jest?
Ty sikora na tylne koło podnosi V-klasę.
Enter.
Weź tak jeszcze raz.
Aha, V-klasę podnosi na tyl.
O, zobacz.
Na full
Ta, normalnie. Weź jeszcze raz.
Tak, tak, wszystko w porządku.
No to wiem.
Pa, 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 pa.
Ctrl i... Ctrl S.
Spacja, nie.
Jak ktoś to, to tam na dzienniku zdarzeń masz informację, czerwoni, czerwonym oficjalnie wypowiedziałem.
Ale lecę, ale lecę, patrz, patrz, patrz.
Ty możesz?
Ale fajne.
Berlin, dawaj. W spadł.
Ale to na, z miejsca.
Ja pierdzielę, masz krople, czemu ty masz takie?
Patrz, ja ci pokażę. Jedziemy normalnie.
Nawet ja nie mam takich kropli po dwóch.
Pussy wagon.
Chill bar.
Ej, gdzie wy jesteście?
Pussy wagon.
Rozdzielamy się tymi V-klasami jak coś i szukamy sami.
Nie, nie, nie.
Czemu to ma tak chujowe hamulce i tak chujowo skręt?
Co za idiota! Dobra,
Co jest? Gdzie jesteś, Pablo?
zapraszam cię na rządowy. Zapraszam cię na rządowy.
Pablito od razu wszedł na rządowy.
Dobra.
Dobra, ja się chcę dowiedzieć, gdzie on jest, a... Weź podejść do tyłu, do tyłu, do
Ej, to jest ta bejca.
Pablo.
Kto to mnie postrzelił?
Ja.
Eee, jaka była inicjacja do postrzelenia mnie?
Dobrze cię teraz pod... w sensie tak, bo ja się zatrzymałem za tobą, a ty we mnie wjechałeś samochodem specjalnie.
Nie specjalnie. Cofnąłem się, bo chciałem e, do tego garażu wjechać. A ty wycho...
Ale walnąłeś we mnie specjalnie, no mogłem...
Nie specjalnie. Ja nawet nie wiedziałem, że to ty, kuźwa.
No to w ogóle wjechałeś we mnie, no.
Nie, nie chciałem.
I dajesz sobie jeszcze
No to... E, bo to nie jest inicjacja do zabicia. Do strzelania. Człowieku.
Specjalne uszkodzenie mojego pojazdu.
Nie. To nie... Nie. Nie. To nie... To nie jest inicjacja do zabicia. To nie jest, było specjalne.
Weź, Pablito, naprawdę.
Nie! Dostajesz ode mnie e, ostrzeżenie za bezsensowne strzel...
Za?
E, bezsensowne...
Ale to nie jest bezsensowne strzelanie.
To jest bezsensowne...
Wjechałeś mi specjalnie w samochód.
Nie. Nie. Dostajesz ode mnie... Nie.
Tak? Ale wjechałeś mi specjalnie w samochód. Ja chcę teraz, żeby to wyjaśnił administrator, którego nie było na akcji. Tak? Wezwij Bartixa tu. Tak? Bo ty nie możesz wyjaśnić akcji, w której byłeś, bo to jest bez sensu.
Nie, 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 nie.
Ale to jest bez sensu, Pablito, zrozum to.
Nie, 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 nie. Z- e, Wjechanie, wjechanie ty tyłem w ciebie to nie jest e, inicjacja do zabicia.
Nie będziesz wyjaśniał.
E, po, po pierwsze. E, a po drugie, nie wjechałem w ciebie specjalnie, tylko chciałem wycofać i wjechać na e, parking główny. A ty e, wysiadasz sobie od tak i ten. Myślałem, że wyjdziesz.
O, siedem, siedem kropka cztery.
Myślałem, że wyjdziesz i pogadasz ze mną, że, e, dlaczego e, w ciebie wjechałem. A ty wysiadasz i strzelasz do mnie. No to wiesz, panie.
Pablito, tylko że jeśli ty specjalnie mi wjechałeś w samochód, ja to tak postrzegam.
Nie spec...
Ale ja to tak postrzegam, Pablito.
Niespecjalnie.
Ale ja to tak postrzegam.
W dniu dzisiejszym otrzymujesz ode mnie ostrzeżenie za bezsensowne strzelanie.
Za? No tak, to daj ostrzeżenie administracyjne za dawanie sobie rewów podczas akcji.
Nie, e, ty, nie, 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 nie.
Tak.
Nie, to nie była, to nie była, to nie była akcja.
Pablito, um, wjechałeś mi w samochód bez żadnego...
To ty nie wjechałem ci.
Wjechałeś mi... Nie przerywaj mi, wjechałeś mi w samochód bez żadnego... Dobra. Wjechałeś mi w samochód bez żadnego... Podaj mi jeden sensowny powód dodania mi ostrzeżenia, to wtedy możemy...
Strzelanie bez inicjacji.
Tak? U mnie inicjacją było to, że specjalnie wjechałeś mi w samochód.
Nie, nie wjechałem specjalnie ci w samochód.
Ale po, po, daj mi dowód! Daj mi dowód, że niespecjalnie wjechałeś mi w samochód, bo u mnie wjechałeś mi specjalnie w samochód. Także dziękuję. O.
No na pewno. I jeszcze mnie rozjeżdżasz.
Nie, nie rozjeżdżam cię, tylko sobie driftuję samochodem.
No nie.
Także nie możesz mi dać za to ostrzeżenia, bo u mnie wyglądało to tak, że zatrzyma...
Właśnie, właśnie dostałeś, dziękuję.
Zatrzy... Zatrzy... No to daj sobie ostrzeżenie administracyjne.
Dziękuję, możesz wracać do gry.
X D.
Kozik, skoczysz na udzielam pomocy jeden.
No to jest, to jest jakiś debil, kurde.
Debil. Przecież, patrz, patrz, jesteś przy głównym, chodź.
Znaczy mnie na wyspie nie ma, bo zaraz lecę, nie?
E, ja to wszystko nagrałem.
Zaraz przecież.
E, ja e, jechałem normalnie tym autem, nie?
Nagrywarkę tu dał aż kurwa kiedy.
E, ten, e, co chciałem powiedzieć. E, jechałem e, na główny, bo Tesla niebieska mnie wyprzedziła, nie? I ten, i normalnie wiesz, chcę wjechać e, na ten, na e, parking główny. E, obróciłem się tyłem, a raczej e, nie obróciłem się tyłem, tylko e, cofnąłem, nie? I ten Kemnior się za mną pojawił, nie? I niechcący w niego uderzyłem, bo cofałem, nie patrząc się, czy jest coś tam za niego, nie? A on kurwa wychodzi, myślałem, że porozmawia ze mną, po, zapyta się, dlaczego e, zderzyłem, czy, chociaż żeby mu dać na naprawę, nie? Albo żeby mu naprawić ten pojazd. To on do mnie strzela.